Witam. Chciałbym dzisiaj opowiedzieć o człowieku, którego poznałem na Podlasiu. Nazwałem go Magiem Mietkiem. Należał do grona szeptunów. Był to człowiek już wiekowy, posiadający przeogromną mądrość życiową, która w dużej mierze wynikała z jego bliskiego kontaktu z naturą i rozumienia jej praw. Do Mietka przyjeżdżało wielu ludzi z całej Polski z przeróżnymi chorobami i problemami, z prośbą o pomoc. Kiedy przeprowadzałem z nim wywiad i słuchałem jego opowieści, zainteresował mnie jego sposób uzdrawiania. Gdy słyszał o jakiejś chorobie lub problemie, w zadziwiający sposób potrafił odnaleźć przejawiający się w naturze wzorzec danego zjawiska, połączyć się z nim i przełożyć na konkretną sytuację w celu jej uzdrowienia, wykonując przy tym prostą czynność naprawczą. Mag Mietek posiadał również umiejętność kontaktu ze światem duchowym i ze zmarłymi, a swoje umiejętności przewracania ładu potrafił wykorzystywać w trudnych, jak i codziennych sprawach ludzi Podlasia. Potrafił zawierać ze zmarłymi swoisty kontrakt, który był korzystny zarówno dla uzdrawianego, jak i dla zmarłej duszy. Jego oswojenie i łatwość poruszania się w przestrzeni świata zmarłych wywarła na mnie ogromne wrażenie. Było dla mnie zaskoczeniem, z jaką łatwością Mag Mietek poruszał się w świecie zmarłym, znając przy tym znakomicie prawa tego świata i nigdy ich nie naruszał. Mój kontakt z magiem Mietkiem nie był długi, gdyż był on u kresu swojej drogi życiowej. Dziś on należy do świata zmarłych, a ja spotykam go w swoich snach i dziękuję za mądrość, którą mi przekazał. Zapraszam do obejrzenia kilku luźnych fragmentów nagrań, które pozostały w moim archiwum z podróży na Podlasie. Zapraszam.
Bo różnie zima bywa, bo czasami wiosną zima jest, a zimą jesień. No widzicie, przewodniki idą <laughs> na ten most. Zwykły mostek, woda 30 stopni, nie zamarznie. Latem zimna, jak w lodówce można trzymać różne rzeczy dla ochłody.
No i taki mostek zwykły.
Ta rzeczka ma jakąś nazwę?
Sipurka. Bo tu dwie wioski za granicą.
Mhm.
To mała Sipurka, wielka Sipurka, no i Sipurka. Trzecia taka, ale już to odłam. Taki mały. O, tak by kolonii. O, widzi pan, mało, bo padało, to trochę niegrzecznie tu dochodzi się do tego mostu. Proszę. Taka rzeczka, taki mostek. To dla przechodzenia dla krów, bo tu ogrodzone, o, to krowy nasze chodzą.
Panie Mietku, jak pan sobie wróży na tym mostku?
Na tym mostku to mówi się trzy słowa.
Mhm.
Staje się, może być wąż duży, może mrówka ludzkim głosem rozmawiać, może wąż, a może nawet słoń, którego tu w życiu nie było i nie będzie. Dlatego tego, co ja, nie wolno nikomu przekazywać, bo to trzeba odporność organizmu mieć i tremy nie mieć żadnej. I nie wolno denerwować się, bo w nerwach można wszystko zrobić, a najwięcej zła.
Mhm.
Rozumie pan? I dlatego taki mostek.
Mhm.
Dla przechodzenia dla krów. Nie ma tu cudu.
Hmm.
<laughs> Widzi pan.
No to w takim razie cuda są w panu.
<laughs> Widzi pan. Dlatego wszystkim mówię, żeby sny zamawiali, żeby inne rzeczy mówili, różne robili. Ono jest jedna rzecz, panu powiem. Ktoś ma niezdolny układ moczowy. Rozumie? Przyjdzie na taki mostek, do takiej dziury, wysika się i osikowy tam klinek włoży.
Mhm.
Już więcej nie będzie moczyć się nigdy. Rozumie pan? I zdaje się zdrowe to.
Hmm.
A ile pomocy? Lekarz nie da rady pomocy, a to da. Dlatego lekarze przyjeżdżają, dlatego sędzie przyjeżdżają, dlatego ludzie, uczeni, profesorowie różne. No i dlatego takie rzeczy bywają. Przecież to wszystko, co dookoła tego rowku, wszędzie, no to wszystko są leki. Ale chemia zasypuje groszem tych, co księgi apostołów zatrzymali. Czyli Watykan, Góra Apon, czy Cyryl teraz w Rosji. No oni trzymają to, te księgi. Niektóre niszczą, które dla nich, czy dla nich przyszliby, zaszkodzili w życiu.
Mhm.
O. Ale te księgi byli pisane w dzień, jak słonko świeci, nie wolno pisać było.
Tylko w nocy. Odpowiednie godziny były wyznaczone. Inne rzeczy. I dlatego. <laughs> Rozumie pan?
Kto dziś może taką księgę apostołów przeczytać?
No nie każdy, to tak jak Nostradamus. Streszczenie napisał, a nikt go nie odczyta. Bo słowiański język to pisze tak i tak, a jego jeszcze inaczej trzeba czytać i tak dalej, żeby go zrozumieć. Rozumiem. No. Bo Twardowski nie pisał, choć wiedział wszystko. Bo to nawet niedozwolone. Czyli pracę apostołów poprawiać. Nie, nie, to ja mówię. Taki piesek nie ugryzie. <laughs> Aby jego ktoś nie ugryzł. <laughs> Widzi pan, zamówić można wszystko. I wilka, i człowieka zamienić w wilka. I kiedyś tak robili, wie pan. Jak komuś coś się nie podobało, no to ludzie zamieniali wilków. O! I na przyjęciu czy gdzieś to ludzie byli jak wilki. Ale jeżeli chytry człowiek tam był, pójdzie na cmentarz, albo w domu mieli święcone jajko, podzieli święcone jajko i na kawałeczki i da każdemu po kawałeczku, zje i normalnym człowiekiem znów będzie. Widzi pan? No co, pan myślał, że tam na tym moście? Nie.
Nie, chciałem zobaczyć, jak wygląda.
Ja wiem, bo ja wjeżdżam też na cmentarz. To, co ja widzę, to ten, co ze mną, tego nie widzi.
Mhm. Mhm.
Jak ja coś robię, zamawiam, czy coś. A czemu te dusze wybrane? No bo apostoł napisał, że ten, co najwięcej robi szkody na świecie, to jest dusza wybrana. No. A kto najwięcej? No, ten, co na swoje życie wtargnął. Czemu? Źle żyć? No bo po prostu. Może nie umiesz, może nie chcesz. No. Kiedyś pan powiedział, nie ten leń, co źle pracuje. Ono ten leń, któremu dajesz pieniądze, on pieniędzy nie chce brać. <laughs> Rozumie pan mnie? To ten jest wielki leń. No. Po dwóch panów się zebrało i rozmawiają, mówi, mam parobka ale takiego lenia, że ho, ho, słabo je, słabo pracuje i tak dalej.
No ja muszę płacić jemu, no bo jest u mnie. A ten mówi, to nie leń. U mnie leń. Mało je, nic nie pracuje i pieniędzy nie chce brać. To jest, mówi, leń. <laughs> Tak samo i to jest taka prawda.